Amu? Amu? Idziemy na dwór? Idziemy na dwór? Johnny, patrz na mnie. Idziemy? Kati, popatrz na mnie. Kati, ej, przestań się czepać. Ogólnie idę na spacer. O, drzwi zamknięte. Idę na spacer. Ogólnie zajebiście jest i przepraszam za tę muzykę, która się łączy w tle. Ale, ale ogólnie jest ten zaciekawiająco, nie? Bo patrzcie na to. Pieski sobie idą. Kurde, ta idzie luzem. Czarna idzie luzem. A biały szkarłatny idzie ten. O. <laughs> Na to nie patrzcie. <laughs> Ogólnie zapraszam do oglądania, nie? Zrobię się ciekawy, bo dzisiaj wypuściłem fajną piosenkę. I jest nawet zeszyt na niej pokazany, nie? I to mnie bardzo ciekawi. Bo Jogi Misiu idzie tam, a tutaj idzie Kati.